No właśnie tak wyobrażam sobie przypływające tutaj galeony. Idziemy właśnie, słuchajcie, wchodzę na wieżę kościelną w Garachiko. Czy jakoś tak się to wypowiada, nie wiem. Nie będę przekręcał. Już mnie nas niezwykle sympatyczni wszędzie ludzie są. Tutaj chyba pan kościelny mnie poprowadził, gdzieś idzie na tą wieżę. Więc idę na wieżę. Już mnie ostrzegł, żeby za długo tam nie siedział, bo o 12 zaczną bić dzwony. Pewnie jest to ustawione automatycznie. Więc żebym się nie przestraszył, albo żebym nie miał problemu z uszami za chwilę. Więc za chwileczkę zobaczymy, jak wygląda widok miasta z wieży kościelnej. Kurczę, jeszcze się to nie kończy. Już pięknie widać ocean, jak widać. Ogromne przeszklenia. Duża jest to wieża, muszę wam powiedzieć. Mnóstwo miejsca. Ale to drewno, jak widać, kurczę, to musi... Wyobrażam sobie, że tu jeszcze po tych schodach Kolumb mógł chodzić. Jeszcze nie koniec. Jesus. Już się ssapałem, o tu jakiś system dźwigni chyba dzwonu pierwotnego albo tego, nie wiem. Idziemy jeszcze wyżej. Kurczę, jak to jest wykonane. Te drewno, jak widać, jakie zakonserwowane. Wąskie przejścia. Chude chłopaki tu musiały chodzić. O, jest tych dzwonów trochę. Dobra. Słuchajcie, dotarłem na sam szczyt. Kopuła. Dzwony. Ale one chyba nie są elektrycznie, są ręcznie włączane, tak mi się wydaje. Ale ktoś pewnie przychodzi nimi dzwonić. Spore są, no oczywiście to nie nasz dzwon Zygmunta, ale zobaczcie, jak przeżarte przez sól i rdzę są serca. Tu w ogóle nie ma serca, już wypadło. Tu jest, ale też tak przeżarte, że aż nie ten, ale spójrzcie na ten widok. Całe miasto widać z góry, zwłaszcza to stare, bo to o to chodzi. Nie było pewnie za wielkie za czasów kolonizacji, ale Samo miasto też jest ładne. No. Także kolejna atrakcja. Ciekawa. Piękne miejsce w ogóle, muszę wam powiedzieć, że bardzo ładna ta Teneryfa. Już mam zaliczoną trzecią wyspę. Jeśli chodzi o Wyspy Kanaryjskie, już byłem na Fuercie i Lanzarote. Teneryfa jest trzecia. O kurwa, <laughs> jednak automatycznie się to dzieje. Aha, bo tu te dzwonki robią to elektrycznie. Aha, bo to nie wiem, chyba w pół do albo co. Ale dźwięk. No dobra, czyli te stare dusze nie działają, te nowe są elektryczne. Dobra, spinkalam stąd, bo za chwilę będzie pewnie łomot. No dobra, pozdrawiam.